Po raz kolejny mieliśmy przyjemność organizować na Wydziale Wychowania Fizycznego i Fizjoterapii Politechniki Opolskiej wydarzenie, które ściągnęło pasjonatów fizjoterapii neurologicznej z naszego województwa oraz z całej Polski. Naszym gościem specjalnym był Miguel Benito Garcia, fizjoterapeuta i profesor Uniwersytetu w Salamance. Na Neuro Day zajmowaliśmy się przede wszystkim spastycznymi zaburzeniami ruchu, które to są jednym z największych wyzwań terapeutycznych w neurologii.
The day we have had today was based on providing the students with a specific knowledge about what neurorehabilitation means, and more specifically in the field of the bobath concept. They had a lecture about spastic movement disorder, which is the new concept that we have in literature about how patients are suffering for functional disabilities after having a problem at the level of the supraspinal at the level uh, and the spinal level.
Było to niesamowite wydarzenie jak dla mnie. Same wykłady dostarczyły dużo cennej wiedzy, ale też spowodowały, spowodowały pewną dezorientację z powodu tego, jak dowiedziałem się, jak dużo rzeczy jeszcze nie wiem i tak naprawdę co ukrywa się pod pojęciem spastyczności.
Bardzo mi się podobało. Jest to temat, który już mieliśmy poruszany na zajęciach, ale nie znałam go od tej strony. Poznałam inną stronę. Bardziej rozszerzony zakres materiału był, także no naprawdę bardzo nowych rzeczy dzisiaj się dowiedziałam przede wszystkim.
Wykład profesora Miguela bardzo mi się podobał, spastyczne zaburzenia ruchowe. Bardzo dobrze było to wyjaśnione, rozszerzył temat, opowiadał ciekawie, było to wszystko spójne, pogłębiło moją wiedzę, więc dowiedziałam się rzeczy, których no, wiedziałam, ale po prostu chciałam rozszerzyć i uważam, że był na bardzo wysokim poziomie, ciekawie było wszystko przedstawione.